Słuchajcie, kolejna misja FCT. Zdobywamy kolejny szczyt. Kolejne ryby przed nami, kolejne wyzwania. Tutaj Kali, Tomek, Tacka i Łukasz.
Filip.
I Filip jeszcze, nasz Filipek. Idziemy, idziemy.
Ja jeszcze.
Jeszcze chwila. Tego jeszcze nie było.
Jeszcze ja. Jeszcze ja.
Tego jeszcze nie było.
Jeszcze ja.
Nasza flaga. Słuchajcie, ja pójdę jako pierwszy. Pozwolicie, koledzy, że będę prowadzić. Dobra. Wejdę do góry, zobaczę, czy dam radę. Nie! Pierwsze podejście. Kurczę.
Obróć kamerę, Marcin.
Kościk musi ściągnąć buty jednak. Nie da radę. W tym obuwiu trekkingowym. Zrobimy to na bosaka.
To już wiem, skąd się wzięło.
Na bosaka to wiesz jak na bosaka to jest od tyłu.
Na bosaka, ale nie tego z Konfederacji. Dobra. Kurde. Po litrze nie jest to łatwe. A na trzeźwo niewykonalne. Za chwilę kolejny dołączy do mnie. O! Jest Tomek! Tomek, dajesz radę! Dajesz! Kolejny Kali. Waga ciężka. Czy damy radę?
Lecimy!
Walczy. Walczy jak lew.
Ale wieje!
Zabierzcie to.
Tomek pomaga w tej akcji.
Z tyłu by miał lepszy widok.
Boże. Kali dotarł na szczyt.
Jestem!
Jeszcze Łukasz.
Uratowani!
Łukasz. Łukasz daje.
Załamie.
I Filip. Filip jako ostatni dociera do szczytu. O Boże. Teraz chłopaki zjeżdżają po kolei.
Chodź tutaj.
Ja będę ostatni.
Nie! Zjeżdżamy wszyscy razem.
Nie! Roztrzaśniemy się.
Chodź, bo...
Boże.
Czekaj.
Czekajcie.
Michał, złaź mi stąd, żebyś nie był w kadrze. Podejdź tu, Michał, bliżej. Wojtek, zrób nam foto.
Panowie, to może wasz ostatni uśmiech. Tacka, odwróć się na chwilę. Pokaż. Patrzcie, patrzcie na tych śmiałków.
Jadą!
FCT prawie w pełnym składzie.
Dobra. Jadą świry!
Żyjecie? Tomek! <laughs> Obtarłeś sobie dupę!
Nie palce wycelował tam.
Kurwa, żyjemy.
A koko to okularki.
Kościk zgubił okulary.
Czekajcie. Muszę się poskładać. Okej, jestem w komplecie.
Żeś mnie tymi przeszczepami walnął.
A czemu dorośli zjeżdżali, a dzieci nie? Cóż dzieci?
Żyjemy, jesteśmy w komplecie. Panowie, a teraz idziemy na jednego.
Idziemy na jednego, a teraz idziemy wódkę pić.
A teraz idziemy.
Teraz wszystkie dzieci jeszcze.
Dobra, to byłem ja, Jarząbek.